Cześć, Jerzy Ro i metody na przeszkody. Zgłaszam się do Ninja Warrior Polska. W tym filmie powiem, co wpisałem w zgłoszeniu. Skomentuję kilka rzeczy, podzielę się swoimi wrażeniami, opiniami, tym, kogo typuję, kto może zajść daleko i generalnie powiem kilka słów o sobie i dlaczego chcę wziąć w nim udział. Ekstremalny kropka p l pojawiła się nowa kategoria Ninja Warrior. No właśnie, Ninja Warrior do Polski dotarł. Ja stawiałem także do dwóch lat, no i jest już w tym roku. No i no jak jest, to czemu się nie zgłosić? Zawód wyuczony to jest wzornictwo przemysłowe, specjalizacja grafika dwa D, projektowanie graficzne. Bardzo cenię sobie te studia, bo one mnie nauczyły takiego sposobu myślenia, który jest uniwersalny, cokolwiek bym nie robił. Nie ma znaczenia, czy będę projektować, nie wiem, auto, krzesło, plakat, logo, czy w ogóle cokolwiek projektować, jakieś przeszkody dla siebie na przykład. Sposób myślenia i pewna metodyka są uniwersalne, więc te studia bardzo, bardzo są dla mnie cenne. Zawodowo nie uprawiam żadnych, żadnych dyscyplin sportowych. Swoje dokonania sportowe, no właśnie, co tutaj jest. Tak, dwanaście lat łyżwiarstwa figurowego z pasji, to, to jest niesamowita przygoda. I wygrałem dwie pierwsze edycje zawodów dla amatorów właśnie w łyżwiarstwie figurowym. To w ogóle były czasy, kiedy nie było czegoś takiego jak zawody dla amatorów. Jak się chciało trenować łyżwiarstwo i miało się więcej niż osiem lat, siedem, no to do widzenia i nie ma. Przyprowadź swoje dzieci. A my z jednym znajomym, Mateuszem Kokosińskim, dzięki swojemu samozaparciu i pasji doprowadziliśmy do tego, że w wieku, ja miałem dziewiętnaście, a on chyba osiemnaście albo odwrotnie, zaczęliśmy uczęszczać na treningi klubu łyżwiarskiego i tak zaczęliśmy trenować no, w takim bardziej profesjonalnym wymiarze, bo to było pięć do sześciu razy w tygodniu. Pamiętam, że chodziłem i trenowałem łyżwiarstwo figurowe. No, przepiękna przygoda, bezcenna. I co jeszcze tutaj? No jazda długodystansowa na rolkach, w tym takie ultra rolkowe, znaczy może nawet nie ultra, sto, ponad stukilometrowe zawody na rolkach, to tak mniej więcej jak maraton biegowy. Wjechaliśmy z Kasią na Stelvio, na Stelvio we Włoszech i tam jest tysiąc osiemset metrów przewyższenia, non stop pod górę na rolkach. To był taki nasz prywatny pomysł, to żeśmy zrobili. No podejrzewam, że byliśmy jednymi z pierwszych osób, o ile nie jedynymi, które w ten sposób tam wjechały. Tysiące rowerzystów, tak, na rolkach, nie wiem, czy ktoś, czy ktoś wjechał. No Hurricane Heat, te wytrzymałościowe właśnie, czyli sześć i dwunastogodziny, w tym roku dwudziestoczterogodzinne ukończyłem. Spartan Ultra. Małe kroki, wielkie dystanse. Czy próbowałem kiedyś pokonać tor przeszkód podobny do toru Ninja Warrior? I co ja tutaj mam? Tutaj sobie wrzucimy.
A, czy próbowałem pokonać taki tor? Nie, ponieważ takiego w Polsce jeszcze nie ma, ani nie ma jeszcze w Polsce ninja gymów. Coraz więcej pojawia się miejsc, gdzie można potrenować coraz trudniejsze przeszkody. Jednak jeszcze to nie jest taki typowy Ninja Warrior, więc nie próbowałem. Jakbym miał okazję, to, to bym spróbował. Chcę spróbować, więc pojadę, pojadę do Czech na Ninja Factor, no i to będzie mój pierwszy kontakt z tego typu przeszkodami, więc zobaczymy. No w zeszłym roku, w zeszłym roku to wyglądało dość fajnie, przynajmniej jeżeli chodzi o kilka pierwszych przeszkód. Potem był Salmon Ladder. Prawdopodobnie bym to jeszcze dał radę. Znaczy na dzisiaj wydaje mi się, że dałbym radę. No to specyfika tej przeszkody jest trochę inna, tam skok jest chyba trochę większy, więc trzeba byłoby sprawdzić. No i potem były te słynne ścianki, czyli floating board. To jest bardzo trudna przeszkoda. Ona w Stanach jest na trzecim etapie. Jako już no jedna z tych najtrudniejszych. Tutaj ją dali na eliminację. Kilkanaście osób to przeszło, więc trenuję coś w tym stylu, to jest chwyt taki szczypcowy, no bardzo trudna już przeszkoda. I potem słynna ścianka Word Wall. Też nie miałem doświadczenia, więc gdybym doszedł do tej ścianki, to, to choćby i na zębach tam zawalczę. Co jest moją najmocniejszą stroną w sporcie? Eee, co jest moją najsilniejszą stroną? No i tutaj sugerują kondycja, zwinność, siła, szybkość. No ja tutaj wpisuję serce do walki. Następna sprawa. Dlaczego chcę wziąć udział w Ninja Warrior? No, dla mnie przeszkody są czymś bardzo pociągającym. Fascynuję się technikami pokonywania przeszkód i samymi przeszkodami i tym, jak można obserwować swój progres. Z innej strony one się przekładają na życie codzienne, bo to, jak się podejdzie do tych przeszkód na trasie, można potem przełożyć na problemy które, i przeszkody, które są na co dzień. I ja takich przeszkód akurat w ostatnich latach mam bardzo wiele różnych ograniczeń mentalnych, emocjonalnych i tego wszystkiego, co wyniosłem gdzieś z przeszłości i co mi aktualnie nie służy i chcę to zmieniać. To są te moje przeszkody i przełożenie sportowych rzeczy na tą stronę mentalną jest dla mnie ogromnie cenne i to jest też jeden z powodów, dlaczego chcę wziąć udział w Ninja Warrior i zmierzyć się z takim torem przeszkód właśnie, jak tam będzie. Opisz siebie w dziesięciu zdaniach. No. Tutaj właśnie mam o swojej genezie sportowej, bo ja sport odkryłem dopiero w liceum. Tutaj nie, nie było żadnych tradycji w domu. Generalnie mama nie przekazała mi tradycji sportowych i zapału do ruchu, ponieważ ona sama jakby tego nie miała, więc nie mogła mi tego przekazać. Nie miałem tego przykładu. Ojciec zmarł, jak miałem niecałe trzy lata i tak naprawdę niewiele o nim wiem. W ostatnim roku dopiero dowiadywałem się więcej na temat historii rodzinnych i to było niezwykłe.
Ojcu w domu to wiedziałem tyle, że właśnie był wysportowany i ruszał się. I to, to, i to tak naprawdę wszystko, więc gdzieś ta historia też się tutaj wiąże, że jest to jakiś jego przekaz, pomimo że no praktycznie osobiście nie miał jak, to jednak gdzieś tam to we mnie zostało i to jest ta część jego we mnie i to też tu dla mnie jest ważne. No i tu jeszcze bardzo wiele rzeczy napisałem, o nich powiem. Powiem więcej, jak mnie łykną na castingu. Także tu na razie nie będę mówić, co napisałem. Będę zdawać relacje, jeśli no, jeśli wezmą mnie na ten casting i, i ten test sprawnościowy, a potem zobaczymy. Dwa miasta, w których mógłbym się pojawić, no, na castingu sprawnościowym. Warszawa, Katowice, Poznań, Gdańsk. No, Poznań, Gdańsk no, za, za daleko trochę, nie chce mi się tam jechać, więc zaznaczymy Warszawę i Katowice, z czego najchętniej Katowice, bo ja na Śląsk bardzo lubię, także życzę sobie, żeby to były Katowice. Ninja Warrior Polska, wszystko, wszystko wypełnione. No wyślij, wyślij, niech, niech leci w świat. Eee, odrzuciło mi tutaj. Tylko sto znaków można, no to, to co by to można było usunąć w takim razie? Bo mi to zatrzymało, za dużo dyscyplin uprawianych pisałem i można tylko sto znaków, więc... Teraz poszło, poszło zgłoszenie. No jeszcze takie moje typy, ponieważ no wielu zawodników obserwuję i śledzę, to, to tak zastanawiam się, kto mógłby tutaj zawojować trochę naszą polską edycję. Wydaje mi się, że mamy kilku zawodników, którzy mogą powalczyć. No, po pierwsze, jak dla mnie Łukasz Wańczyk. Ja bym się ogromnie ucieszył, gdyby on doszedł tutaj jak najdalej. To, to jest jeden z moich ulubionych zawodników, ogromnie go cenię i jest dla mnie wzorem tego, jak, jak uczyć i jak też pokonywać przeszkody. Kuba Zawistowski. Kubie też życzę bardzo dobrze i myślę, że też ma spore szanse. Cały klan e, Sobierańskich. Także jest kilka, jest kilka osób, które będą w stanie tutaj e, powalczyć. Może Tomek Oślizło, tak samo e, Gosia Szaruga z dziewczyn. Myślę, że też jak jeśli, jeśli się pojawi, to, to kto wie, kto wie, na przeszkodach świetnie sobie radzi. No i oprócz tego poza podwórkiem O C R-owym jest cała masa parkurowców, climberów, ludzi, którzy trenują albo trenowali gimnastykę. Wiele jest osób, które mogą tutaj zajść daleko. Zobaczymy, czy ktokolwiek w Polsce dojdzie do słynnej liny. Ciekawe, ile będzie u nas miała. No, Stanąłem o dwadzieścia trzy metry wysokości i, i zmierzy się z tą liną. No i z czymś, co, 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 co musi być niesamowite, stanąć tam na górze. Także no, zobaczymy.